Jest coś takiego w relacjach rodzinnych, co często obserwuję. Dziadkowie chcą pomagać przy wnukach, to chyba naturalne i, i często bardzo cenne.
Mhm.
Ale zdarza się, że ta chęć pomocy jakoś tak, no, wymyka się spod kontroli. Zamienia się w coś innego, w takie ciągłe wtrącanie się, nawet jeśli intencje są, powiedzmy, dobre.
To prawda, to bardzo częsty motyw. I to, wiesz, wygląda na troskę, szczególnie kiedy młodzi rodzice przechodzą przez coś trudnego, może to być choroba dziecka, problemy finansowe, albo na przykład rozwód.
No tak.
Wtedy ta pomocna dłoń jest potrzebna, ale granice bardzo łatwo się zacierają. I nagle okazuje się, że ta pomoc zaczyna wchodzić w kompetencje rodziców, no, podważać ich decyzje.
Właśnie o tym myślałem. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj trochę bliżej przyjrzeli się tym mechanizmom. Skąd się biorą takie napięcia? Jak one wpływają na całą rodzinę? Czasem na lata, na, na kolejne pokolenia nawet.
Mhm.
To są takie, no, delikatne sprawy, ale niezwykle ważne dla tego, jak funkcjonujemy razem. Mam takie wrażenie, nie wiem czy słuszne, że chyba częściej takie trudności pojawiają się w tej linii żeńskiej.
Aha.
Czyli między babcią a jej dorosłą córką, która sama jest już matką. Jakby ta relacja była szczególnie podatna na tego typu konflikty.
Coś w tym jest. Rzeczywiście, relacja matki i córki często znajduje się tutaj w centrum uwagi. To nie znaczy, że ojcowie, czyli dziadkowie, nie angażują się w ogóle, ale ich interwencje, jeśli już się zdarzają, bywają inne.
Jakie?
Czasem, jeśli widzą, że ich syn sobie z czymś nie radzi, potrafią skrytykować go bardziej bezpośrednio, wejść w taką rolę trochę, no, surowego ojca, który mówi weź się w garść.
Rozumiem.
Natomiast zaangażowanie babci, matki tej młodej mamy, często przybiera formę bardziej subtelne, nie wprost. Takie, wiesz, podskórne.
Jak to może wyglądać w praktyce? Ta babcia niby chce dobrze, niby wspiera, ale jednocześnie może podejmować decyzje dotyczące wnuków za plecami rodziców.
Mhm.
Albo komentować ich metody wychowawcze, dając do zrozumienia, że są nieskuteczne, że ona wie lepiej. Czasem traktuje córkę i zięcia trochę z góry, jakby byli niedoświadczeni, jakby nic nie wiedzieli o opiece nad własnym dzieckiem.
Mhm.
Jest jeszcze jeden ciekawy aspekt, który czasem rzuca się w oczy. Zdarza się, że babcia inaczej traktuje wnuki od córki, a inaczej wnuki od syna.
Naprawdę?
Tak, dzieci syna to mogą być te najwspanialsze, idealne, bez żadnej skazy. A w stosunku do dzieci córki pojawia się jakiś chłód, dystans, może nawet no, nutka rywalizacji, takie subtelne umniejszanie ich sukcesów, porównywanie.
To bywa bardzo bolesne dla córki. Ale skąd to się może brać? Czy to jest jakaś, nie wiem, nieuświadomiona obawa babci? Może lęk, że córka ją w jakiś sposób przerosła albo prześcignęła?
Mhm.
Czy to w życiu zawodowym, czy w szczęściu osobistym, czy właśnie w tej roli matki, która teraz wydaje się córce wychodzić lepiej niż jej samej kiedyś.
I właśnie takie nieuświadomione lęki czy jakieś zranienia z przeszłości mogą prowadzić do działań, które nie są otwartą wojną, ale taką, jak to się czasem określa, cichą toksycznością.
Cicha toksyczność brzmi groźnie.
Bo jest. To nie jest jednorazowy wybuch, tylko takie powolne, systematyczne podkopywanie. Kropelka krytyki tu, drobna uszczypliwość tam, kontrolujące pytanie, ciągłe porównania. To działa jak trucizna sączona powoli, od razu nie widać spustoszenia, ale z czasem zatruwa atmosferę i relacje. Niszczy poczucie wartości córki, wiesz.
Straszne jest to, że te wzorce mogą iść dalej. Wnuczka, która wychowuje się w takiej atmosferze, nawet jeśli nikt głośno nie mówi, co się dzieje, chłonie te emocje, obserwuje te subtelne gry.
Dokładnie.
I potem, nieświadomie, może powielić ten sam schemat w swoich relacjach z własną matką, a później może i z własną córką, bo tego się nauczyła nie ze słów, tylko z doświadczenia, z tego, co czuła i widziała w domu.
Jest też taka obserwacja, pewien zauważalny wzorzec zachowania, że czasem takie tendencje do nadmiernej kontroli, krytykowania czy wtrącania się mogą się nasilać u kobiet w okresie pomenopauzalnym.
Ciekawe.
Jakby dotychczasowa rola, często skupiona na opiece, trosce, byciu dla innych, nagle musiała znaleźć nowe ujście. I czasem znajduje je w takim nieustannym pouczaniu i poprawianiu otoczenia. Źle to robisz, ja wiem lepiej, powinnaś inaczej, ja bym na twoim miejscu. To może być naprawdę trudne dla otoczenia.
A co się dzieje, kiedy córka zbiera siłę i próbuje postawić granice? Powiedzieć, mamo, dziękuję za troskę, ale ja zrobię to po swojemu. Albo proszę, nie komentuj moich decyzji wychowawczych. Jakie są wtedy reakcje?
Niestety, bardzo często reakcją jest obraza, poczucie odrzucenia, oskarżenia o niewdzięczność.
Ojej.
Córka słyszy, że nie docenia pomocy. I to jest niezwykle trudne, bo często te zachowania babci są opakowane w taką fasadę troski, dobrej woli, czasem nawet pobożności.
No tak, przecież ja chcę tylko dobrze.
Dokładnie. Mówi, ja tylko chcę pomóc, modlę się za was i wtedy córce jeszcze trudniej jest nazwać to, co czuje, bo jak można krytykować kogoś, kto ma tak dobre intencje? To po prostu paraliżuje.
Właśnie ta ukryta natura tych zachowań Jest chyba najbardziej niszcząca. To nie jest otwarta agresja, którą łatwiej zidentyfikować i się przed nią bronić.
Mhm.
To jest coś, co działa podskórnie, sączy się powoli. Osoba, która to stosuje, często sama nie zdaje sobie sprawy z tego, co robi. Wypiera to. Otoczenie też może tego nie widzieć albo bagatelizować. Ale skutki dla osoby, która jest celem tych działań, są realne. Spadek poczucia własnej wartości, ciągłe poczucie winy, lęk, niepewność.
Dokładnie. Dlatego tak trudno jest się z tego wydostać. Bo najpierw trzeba to w ogóle zobaczyć i nazwać, a potem znaleźć w sobie siłę, żeby zareagować.
No właśnie, dochodzimy do kluczowego pytania. Czy da się przerwać taki cykl? Co można zrobić, jeśli ktoś rozpoznaje takie wzorce w swojej rodzinie, w swojej relacji z matką czy babcią? Czy jest jakieś wyjście?
Wyjście zawsze jest, chociaż droga bywa, no, wyboista. Fundamentem jest tutaj postawienie granic. Jasnych, czytelnych i stanowczych.
Stanowczych, czyli...
Czyli takich, których się trzymamy. Ale, i to jest bardzo ważne, te granice nie powinny być stawiane z pozycji agresji, chęci zemsty czy ukarania matki. Raczej z miłości, miłości do siebie, do swojej rodziny, czyli partnera dzieci, ale też, paradoksalnie, z troski o samą relację z matką. Bo zdrowe granice chronią relację przed całkowitym zniszczeniem.
Czyli chronią wszystkich w pewnym sensie.
Tak, chodzi o ochronę swojej przestrzeni, swojego prawa do decydowania o własnym życiu i życiu swojej rodziny.
Czyli jakby to mogło zabrzmieć? Powiedzenie na przykład: mamo, kocham cię i doceniam twoją troskę, ale w sprawach wychowania mojego dziecka decyzję podejmujemy my z mężem. Możesz nam doradzić, jeśli zapytamy, ale proszę, nie krytykuj naszych wyborów i nie rób niczego za naszymi plecami. Coś w tym stylu.
Tak, to jest dobry przykład. Komunikat jest jasny, ale wyrażony z szacunkiem. Oczywiście reakcja drugiej strony może być różna, może być opór, płacz, obraza.
Trzeba być na to gotowym.
Na to też trzeba być gotowym, tak, ale konsekwentne trzymanie się tych granic jest kluczowe. To nie jest jedna rozmowa, to jest proces. Czasem wymaga to wsparcia terapeuty, żeby samemu nabrać siły i pewności.
To ciekawe, co powiedziałaś o tej miłości i trosce o relacje, bo czasem postawienie granic może być odczytane jako odrzucenie.
Mhm.
Ale może to też być swego rodzaju zaproszenie dla tej matki czy babci, zaproszenie, żeby trochę odpuściła kontrolę nad życiem córki i wnuków, a zajęła się, no, sobą, swoim życiem, swoimi potrzebami, pasją, zdrowiem.
Dokładnie tak. To może być dla niej sygnał. Mamo, żyj swoim życiem, my sobie poradzimy. To może być dla niej szansa, żeby odkryć na nowo siebie, swoje zainteresowania, może nawiązać nowe relacje, zadbać o swoje zdrowie fizyczne i psychiczne.
Żeby znalazła inny sens.
Tak, żeby pokazała młodszym pokoleniom, córce, wnuczce, że kobieta dojrzała, kobieta w wieku sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, osiemdziesięciu lat nie musi żyć tylko życiem swoich dzieci i wnuków, że może być spełniona, ciekawa świata, potrzebna przede wszystkim sobie.
Że jej wartość nie kończy się wraz z końcem aktywnej roli opiekuńczej.
To jest bardzo ważna perspektywa. Bo faktycznie mam wrażenie, że nikt nas tego nie uczy. Jak być spełnioną kobietą czy mężczyzną w późniejszym wieku. Jak znaleźć sens, kiedy dzieci wyfrunęły z gniazda, a praca zawodowa się skończyła. Często jedynym znanym wzorcem jest właśnie to życie życiem innych.
Tak, bo przez lata cała energia była kierowana na pracę, na wychowanie dzieci, na dbanie o dom. I nagle pojawia się pustka i pytanie, kim ja teraz jestem?
Mhm.
A przecież życie nie kończy się na emeryturze czy menopauzie, ono trwa do samego końca. I do samego końca mamy potencjał do rozwoju emocjonalnego, duchowego, do uczenia się nowych rzeczy, do kochania, do słuchania innych, do rozumienia, do przebaczania sobie i innym.
Tylko trzeba chcieć.
Czasem to wymaga odwagi, żeby świadomie przyjrzeć się tym starym, rodzinnym scenariuszom, które nosimy w sobie i zdecydować. Ja już nie chcę tak żyć. Chcę inaczej.
To daje dużo nadziei, że nigdy nie jest za późno, by coś zmienić, by zacząć żyć bardziej świadomie, w zgodzie ze sobą, na własnych zasadach. Nawet jeśli to oznacza trudne rozmowy, postawienie granic, może nawet chwilowe ochłodzenie relacji.
Mhm.
Ale w dłuższej perspektywie może to prowadzić do zdrowszych, bardziej autentycznych więzi w rodzinie.
Zdecydowanie tak. To jest inwestycja w przyszłość swoją i kolejnych pokoleń. Dlatego może warto na koniec zostawić naszych słuchaczy z takim pytaniem do własnej refleksji. Jakie niepisane zasady, przekonania, może właśnie takie wzorce zachowań, o których dzisiaj mówiliśmy, funkcjonują w naszych własnych rodzinach?
Hmm.
Które z nich warto byłoby świadomie zauważyć, może nazwać, a może nawet spróbować zmienić dla dobra naszych obecnych i przyszłych relacji.
Dziękujemy, że słuchasz. To dla nas największe wsparcie. A jeśli chcesz dodatkowo postawić nam kawę, link znajdziesz w opisie.